optymalnym rozwiązaniem, ale takie dwadzieścia metrów kwadratowych do dwudziestu pięciu powinno już spokojnie wystarczyć, aby ta nasza instalacja trochę nam tych zysków bądź strat podnosiła.
No, oby zysków.
Oby zysków jak najlepiej.
Oby zysków.
A jak
A co o sprawności? Jaki jest okres yy, takiego standardowego użytkowania takiej instalacji?
standardowego. To tak, producenci najczęściej podają, że do dwudziestu lat będziemy mieli osiemdziesiąt procent uzysku z roku pierwszego. Także jeżeli przez pierwsze jakieś tam dwanaście lat powinno niby nam pracować w stu procentach tego, co zostaliśmy za, dostaliśmy na początku przez firmę wykonującą naszą instalację, bądź sami to stworzyliśmy, po czym maksymalnie do osiemdziesięciu procent mocy startowej. Przy czym też trzeba pamiętać, że w naszych warunkach, jak za-, zamontujemy około pięć kilowatów, to tak naprawdę cztery to jest maksimum, które możemy uzyskać w kilka godzin bądź kilka dni w ciągu roku. Reszta to jest poniżej mocy zainstalowanej. Tu też trzeba mieć na to szczególną uwagę.
Okej, dobra, to teraz takie pytanko co do kosztów. W ogóle tak naprawdę, czy to się w ogóle opłaca w tych czasach? Bo większość ludzi raczej ma takie sceptyczne do tego podejście. Raczej tutaj się mówi o tym, że no ta technologia nie jest jeszcze taka zaawansowana i tak naprawdę niektórzy twierdzą, że ci sprzedawcy to tak naprawdę wciskają nam kit. Opłaca się to?
Tak, tylko zależy kto na jaki okres zwrotu liczy. Bo przy obecnych cenach za jedną kilowatogodzinę, czyli za energię, no to zwrot to jest około pięciu sześciu lat. Teraz pomyślmy, że cena za energię elektryczną będzie wzrastać. Nie ma innej możliwości. Więc im ona szybciej będzie wzrastała albo bardziej będzie wzrastała, tym nasza instalacja fotowoltaiczna sk-, y, zwróci się po krótszym okresie czasu. Jeżeli nam załóżmy, że cena wzrośnie dwukrotnie, no to mamy około dwóch, trzech lat zwrotu instalacji. Mam nadzieję sobie i wszystkim tego nie życzę, żeby cena tak szybko i gwałtownie wzrastała, aczkolwiek różnie to może się wydarzyć.
No dobra, czyli czekamy kilka lat i później tak naprawdę liczymy zyski.
Liczymy zyski po kilku latach, bo wtedy koszt, w, koszt takiej instalacji nam się zwraca, natomiast tak naprawdę my już w pierwszym roku widzimy po naszym rachunku, że jak mieliśmy wydawać na przykład trzysta złotych rocznie na energię elektryczną, no to około osiemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu procent jesteśmy w stanie to skrócić, więc jakieś tam dwadzieścia cztery złote do trzydziestu złotych może wydamy w ciągu roku. To troszeczkę inaczej wygląda, bo zimą oczywiście nie produkujemy, więc mamy wyższe rachunki. Latem z kolei nam jakby operator sieci zwraca te pieniądze, no bo więcej dostarczamy, więc średnioroczny po prostu rachunek jest niskiej wartości.
Okej. To teraz tak na koniec trzymamy tą naszą instalację przez x lat i pod względem ochrony środowiska. Co my z tymi panelami robimy?
W Polsce na razie zbytnio z tymi panelami nic nie robimy, bo nasze instalacje jeszcze nie mają tych dwudziestu lat. Natomiast na pewno już w tym okresie zaczynają powstawać firmy, które na pewno będą te panele utylizować. To już będzie po ich stronie, no bo szary obywatel nie powinien tego wykonywać. Z drugiej strony też większość elementów z tych paneli może zostać po prostu wykorzystana w dalszej produkcji, bądź znowu do instalacji fotowoltaicznych, bądź do innych odnawialnych źródeł energii. Australia już powoli się zbliża do początkowych dwudziestu lat okresu użytkowalności takich instalacji, więc trzeba będzie obserwować te państwa, które te instalacje mają od wielu lat, jak one sobie z tym poradzą. Jeżeli wszystko będzie fajnie to wyglądało, to powinniśmy czerpać najlepsze informacje od tych państw.
Od najlepszych, w skrócie.
Dokładnie.
No dobra, to może się umówmy tak, bo tak naprawdę pozadawałem ci wszystkie pytania, które zamierzałem ci zadać, tak? I teraz może któryś z naszych słuchaczy będzie miał jakieś dodatkowe pytanie. To umów, może umówmy się w ten sposób, że jak pojawi się jakieś pytanie, chociażby mailowo, tak? To ty na takie pytanie mógłbyś odpowiedzieć? Umówmy się, żeby to nie było w nieskończoność, tak? Dwa czy trzy lata, ale powiedzmy <laughs> miesiąc.
Miesiąc, tak. Oczywiście może być mailowo, możemy także i sobie porozmawiać na żywo, aczkolwiek nie wiem, czy taka opcja będzie. Zawsze zapraszam na Wydział Elektryczny Politechniki Białostockiej. Do, do odpowiedniego pokoju też możemy sobie wtedy porozmawiać.
No i fajnie. Dobra, to ja na podsumowaniu, które nagram oddzielnie, podam twój mail służbowy, gdzie będzie można się z tobą skontaktować poza programem.
Do, dokładnie.
Okej, dobra. W takim razie dziękuję ci serdecznie.
Dziękuję Tobie również za zaproszenie.
Zbyszka zastaniecie na Politechnice Białostockiej na Wydziale Elektrycznym w Katedrze Elektrotechniki, Energoelektroniki i Elektroenergetyki. Natomiast jeśli mielibyście do niego pytania, niekoniecznie na temat paneli fotowoltaicznych, ale na przykład o to, jak studiuje się na Politechnice, jak się tam dostać, możecie śmiało pisać na jego maila z kropka solian małpa p b kropka edu kropka p l. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki, na razie i mam nadzieję do usłyszenia już niebawem.